Cześć, z tej strony Monika. Zbliża się koniec roku, święta nadchodzą wielkimi krokami, a wydawnictwa powoli wygaszają swoją działalność. Widać to zdecydowanie pod kątem informacji, które pojawiły się w tym tygodniu. Zapraszam Was do odsłuchania newsów planszowych newsów, gdzie znajdziecie krótkie podsumowanie informacji z całego tego tygodnia. Cały ten tydzień był u nas pod znakiem aktualizacji statusów przeróżnych gier z wydawnictwa Lucrum Games. Czas zatem podsumować te wszystkie informacje i zaczynamy od kafelkowej, modularnej wersji Brzdęka, czyli Brzdęk Katakumby. Ta wersja hałasowania bardzo Wam się spodobała i nakład tej gry rozszedł się jak ciepłe bułeczki. Wydawnictwo Lucrum Games poinformowało, że dodruk jest już zamówiony i pojawi się w wakacje. I to nawet nie sam, bo w towarzystwie całkowicie nowego dodatku Lairs and Lost Chambers. Dodatek wnosi, jak pewnie się tego domyślicie, nowe kafelki planszy oraz zestaw dodatkowych kart. Ale to nie wszystko. W katakumbach pojawią się nowi mieszkańcy, którymi są meduza, sfinks i żywe posągi. Brzmi interesująco, prawda? Gra Dobry Rok, w której zwierzątka gromadziły zapasy na zimę, to była pierwsza gra wydana przez Lucrum po nawiązaniu współpracy z wydawnictwem Kids Table Board Gaming. Skończył się nakład tej gry u wydawcy, ale znajdziecie ją jeszcze w niektórych sklepach. Nie ma decyzji o dodruku, więc jeśli chcieliście ją mieć w swojej kolekcji, to warto szybko podjąć decyzję. Z kolei druga gra na grafice, czyli Jak ocalić świat, to nowość, która ukaże się już w pierwszym kwartale przyszłego roku. W tej grze naukowcy znaleźli planetę, na której są niespotykane nigdzie indziej gatunki flory i fauny. Problem w tym, że na ich skatalogowanie mają niewiele czasu, bo do planety zbliża się ogromna asteroida, która roztrzaska ją na kawałki. Opracowano więc trzy projekty ratunkowe. Pierwszy – zbudowanie laserów, które rozbiją asteroidę. Drugi – zbudowanie tarczy ochronnej, która zapobiegnie uderzeniu. Lub trzeci – przeniesienie jak największej liczby gatunków na pobliski księżyc. Tylko jeden z tych projektów będzie właściwy, ale który to będzie zależeć od przebiegu rozgrywki. Gra już teraz zbiera dobre opinie, więc naprawdę warto czekać. Idziemy dalej. Odkrywcy Nocnego Nieba, czyli autorska gra Studio Lucrum, podbiła wasze serca. W sklepach znajdziecie ostatnie sztuki nakładu. Dodruk tej wykreślanki został już zamówiony i wróci do sklepów w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wtedy ponownie będziecie mogli tworzyć mapę nocnego nieba. Ale zejdźmy teraz na ziemię, bo gra, na którą czekało wielu fanów komiksów duetu Rosiński-Van Hamme, czyli Thorgal, gra karciana, będzie miała premierę w pierwszym półroczu przyszłego roku. Po nieudanej pierwszej kampanii z sukcesem zakończyła się druga. Jako ogromna wielbicielka tej serii komiksów oraz wszelkiej maści karcianek powiem Wam, że bardzo czekam na tę premierę.
Pewnie wielu z Was już miało szansę zagrać w Krakena, a jeśli nie, warto to szybko nadrobić. Jest to gra imprezowa z ukrytymi tożsamościami, gdzie każdy z graczy jest tu członkiem załogi jednego statku. Problem w tym, że niekoniecznie macie ten sam pomysł na cel nawigacji. Jak więc poprowadzić statek do celu dla waszej postaci, aby się nie zdradzić i nie zostać wyrzuconym za burtę? No to już jest wasze zadanie. W każdym razie, jeśli macie grono przyjaciół, z którymi się spotykacie, to warto grę mieć na półce. Albo pospieszyć się z zakupem, ponieważ gra skończyła się w magazynie wydawcy, a nie ma na razie decyzji o planowanym dodruku. Antygrawitacja to kolejna gra autorska Studio Lucrum. Tutaj tylko wspomnę, że gra słowami w tym tytule jest boska. Naprawdę brawo Lucrum. Poza tym, sami pomyślcie, mrówki w kosmosie? No to już brzmi epicko. A jeśli chodzi o tę grę, to nadal jest ona rozwijana, a uwieńczeniem prac będzie kampania gry na wspieraczce. Której? No tu jeszcze nie podjęto decyzji. Kolejny tytuł wydawnictwa Lucrum Games, czyli gra dla młodych buntowniczek, to kooperacyjna karcianka, która powstała dzięki serii książek dla młodych czytelników, w których zawarte są opowieści o kobietach w historii, które miały ogromny wpływ na losy świata. Gra wróciła na półki sklepowe i kupicie ją za około sześćdziesiąt złotych. Jeżeli w waszym domu są jeszcze młodsze, szukające przygód dzieciaki, to kolejny tytuł wydawnictwa Lucrum Games zdecydowanie będzie dla nich. Mowa o grze Cora Quest Małe Wielkie Przygody. Jest to gra, której współautorką jest mała dziewczynka, czyli Cora. W grze będziecie szwendać się po podziemiach, pokonywać potwory i przeżywać przygody. Ostatnie sztuki tej gry znajdziecie w sklepach i jak na razie nie jest planowany dodruk. Ostatnia gra, a właściwie dodatek z portfolio Lucrum Games, o którym pojawiła się informacja w tym tygodniu, to Obsesje lokalne osobistości. Dodatek wprowadzi do gry nowe, ciekawe postaci, które pojawią się w Derbyshire i pozwolą na wykonywanie niespotykanych wcześniej akcji, które z pewnością zbulwersują wiktoriańskie towarzystwo. Dodatek pojawi się na przełomie pierwszego i drugiego kwartału przyszłego roku. W dziale przedsprzedaży pojawiły się tylko dwa tytuły od wydawnictwa Rebel. Są to Azul, Witraże Sintry i Ganges, Karty i Karma. Pierwszy tytuł nie jest zupełną nowością, ponieważ wielu z Was już ma tę grę w swojej kolekcji z jaszczurką na okładce. Jeżeli jednak jej nie macie, a co gorsza, nie znacie, no to warto to nadrobić. Tutaj nie będziemy układać kafelków, tylko tworzyć piękne szklane witraże z elementów, które niektórym kojarzą się z holsami. Premiera gry zaplanowana jest już na dwudziestego drugiego stycznia. Drugi tytuł to nowość, który nie bez przyczyny kojarzy Wam się z grą Ganges, wydaną u nas przez wydawnictwo Egmont. Ganges, Karty i Karma to ponownie gra duetu Inki i Markusa Brandów, w której waszym celem będzie zdobycie sławy i bogactwa za pomocą posiadanych kart. Będziecie tu wznosić budynki, sprzedawać towary oraz wykonywać akcje na kartach statków i pałacu.
To wszystko, aby zdobyć nagrody. Za każde trzy znaczniki sławy lub sześć monet będziecie mogli przekręcić jedną z sześciu swoich kart. Zwycięży ten, kto jako pierwszy przekręci wszystkie sześć kart na torze punktacji. Premiera gry planowana jest już na piętnastego stycznia. W tym tygodniu pojawiły się również dwie premiery. Pierwsza z nich to Detektyw Miasto Aniołów od wydawnictwa Albi. Jest to gra detektywistyczna przygotowana z wielkim rozmachem. Mamy tu mroczny świat detektywów, którzy sami nie są zbyt transparentnymi postaciami. Jeżeli lubicie zagadki, to z pewnością jest to gra dla Was. Znajdziecie ją w sklepach za około trzysta siedemdziesiąt złotych. Druga premiera skierowana jest do fanów przygód i świata fantasy. Mowa o grze Fateforge Kroniki Kaan od wydawnictwa Galakta. Jest to gra kooperacyjna, w której poznajecie świat niejako rządzony przez nieśmiertelnego cesarza, bo to właśnie on snuje tu intrygi, które mają wpływ na wydarzenia. Tutaj każde spotkanie i każda decyzja wpływa na kolejne wydarzenia. Gra pojawiła się od razu z dodatkiem Starcie Nieśmiertelnych, więc jeżeli planujecie jeszcze bardziej zanurzyć się w świecie Kaan, to warto się w niego zaopatrzyć. Podstawkę kupicie już za niecałe trzysta złotych, natomiast dodatek znajdziecie w sklepach za około sto trzydzieści złotych. Jeśli chodzi o wspieraczki, to warto tu wspomnieć o dwóch zaplanowanych na początek roku kampaniach. Pierwsza z nich jest zaplanowana przez wydawnictwo Simon i będzie to kolejna przygoda w świecie Massive Darkness, czyli Dungeons of Shadow Reach. Tu polecam śledzić platformę GameFound. Natomiast w styczniu czeka nas kampania dodatków do nowej trylogii zaprojektowanej przez Shema Phillipsa i McDonalda, czyli serii Południowego Tygrysu, którą to tworzą Wędrowcy, Mędrcy i Inventors. Tu akurat nie znamy jeszcze polskiego tytułu dla tej gry. Oprócz dodatków do każdej z gier będzie również można zamówić dodatek Moon Saga, który połączy całą trylogię w wyjątkową przygodę. Kolejno będziecie rozgrywać każdy z tych tytułów, mając na nowo zdefiniowane cele. Kampania dodatków planowana jest na platformie Kickstarter. Na koniec gorąco Was zachęcam do zaglądania na nasze media społecznościowe i aktywnej interakcji w postaci lajków i komentarzy. Na Facebooku oraz stronie W W W gromadzimy dla Was informacje ze świata gier planszowych z Polski i całego świata. Na YouTubie tworzymy dla Was materiały, w których między innymi dzielimy się wrażeniami z rozgrywek oraz zadajemy, czasami trudne, pytania znanym ludziom. Na Instagramie znajdziecie z kolei zdjęcia z naszych rozgrywek z naszym komentarzem. Każdy sub, każde polubienie i każdy komentarz pozwala nam się rozwijać. Dziękujemy, że jesteście z nami, a ode mnie lecą do Was jeszcze raz życzenia świąteczne. Życzę Wam zdrowych, pełnych wzruszeń świąt Bożego Narodzenia. Wesołych świąt i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowenewsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.